Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Jak wiecie, ja już teraz tak nie będę nagrywała codziennie na temat tego, jak tutaj już czytam sobie na przykład 1 kwietnia, 2 kwietnia i tak dalej. Aczkolwiek będę dzieliła się z Wami i tak tym, co po prostu czytam, co jest dla mnie cudowne i co jest po prostu przepiękne, to, co Bóg pokazuje w swoim słowie. I powiem Wam, to jest po prostu niesamowite, co Bóg czyni. Ale zanim to powiem, to Wam też to powiem taką rzecz, że dzisiaj po prostu jest też tutaj, no wiadomo, Jezus umarł i teraz jest ten czas taki właśnie tutaj, że tak powiem, myślenia o Panu Bogu, o tym, jaki On jest, dlaczego umarł na naszym, w ogóle umarł na krzyżu, dlaczego w ogóle umarł na tym krzyżu. Właśnie to jest takie fascynujące, pokazujące naprawdę, że Bóg naprawdę umarł na krzyżu, słuchajcie, dla nas. Gdyby On nie umarł za nasze grzechy teraz, my byśmy nie mieli tą możliwość pójścia do nieba. Zastanówcie się, dlaczego Jezus umarł. On chce po prostu, aby każdy z nas mógł być blisko po prostu Niego, żeby każdy teraz oddał swoje życie, bądźmy Mu wdzięczni. Ja już, słuchajcie, nie przypominam tego tak ogólnie co roku, bo wiadomo, Jezus już umarł raz za mnie. Już umarł 2025 lat temu, więc dla mnie to już jest, jakby to już było i wiem, że to już ogólnie jest tylko dla przypomnienia. Aczkolwiek jest to ważne, by sobie przypominać, że człowiek naprawdę jest człowiekiem grzesznym i potrzebuje Jezusa do tego, by być w niebie. Bez Jezusa nie przejdziesz do nieba, nie ma opcji, byś poszedł do nieba. I tutaj słuchałam, słuchajcie, taki jakiś tam katolicki odcinek, jakiś tam, bo to wiadomo, jestem na wyjeździe, więc nie ma zbytnio telewizji, więc coś tam zawsze się włączy. Na TVP3 chyba coś. Aczkolwiek czasami rzeczy, które wiadomo mówią, są po prostu na przykład prawdą. I tam akurat taki jeden tam jakiś, czy to Dominikanin, czy ktoś tam był, nie wiem, mówił taką ważną rzecz. Ważną, bardzo uważam ważną. Ja jestem zszokowana i to chyba mój mąż włączył akurat w porę, bo mówił on o tym, iloma gwoździami został przybity Jezus do krzyża. I zgadnijcie, iloma mógł być przybity do krzyża. Dlaczego musiało to być tak tutaj ogólnie powiedziane? 7 gwoździami. Słuchajcie. I tam on oczywiście mówi szczegóły, wiadomo, bo trzeba było belkę tą pionową przyczepić do tej takiej poziomej, więc musiał być jeden gwóźdź, potem drugi gwóźdź, trzeci, czwarty, gdzieś tam te inne, tak samo gwoździe musiały być, więc mógł być przybity do krzyża albo 3 gwoździami, które mogły właśnie być jako też symbolika bardzo ważna, bądź 7, by on po prostu mógł wisieć, żeby to ciało jednak wisiało. Powiem Wam, to jest naprawdę cudowne, nie dlatego, że on wisiał, w sensie takim, że ja się cieszę, że on wisiał, bo to nie jest fajne, że ktoś zostaje zabity i w ogóle przybity do krzyża gwoździami jakimiś. Aczkolwiek siódemka to jest symbolika, to jest wieczność, więc pokazuje nam bardzo mocno, że Jezus Po prostu zrobi to na wieczność. Zrobi to jeden, jedyny raz. I nie zrobi tego, że On co chwilę teraz się biczuje i co chwilę teraz umiera i umiera, umiera. On to zrobił raz. Dlatego ja już tak nie przeżywam tego tak bardzo mocno, jak przeżywałam kiedyś na samym początku, bo teraz się z tego cieszę. W sensie cieszę się z tego, że On zaraz zmartwychwstanie, że zmartwychwstał 2025 lat temu. Mniej więcej oczywiście około, no ale tutaj tak się to liczy, więc na pewno w takim wieku to było. Także powiem Wam, to jest cudowne, że Jezus zmartwychwstał i my też, słuchajcie, zmartwychwstaniemy. My też niedługo się z Nim spotkamy, tak jak On tutaj się spotka. Teraz to będzie taki wspaniały czas takiego okresu, kiedy właśnie Jezus będzie się objawiał swoim, zaraz po zmartwychwstaniu, tu właśnie swoim uczniom i nie tylko. Więc normalnie powiem Wam naprawdę, czekam na to pochwycenie każdego dnia. I modlę się, módlmy tak samo się, słuchajcie, Panie Boże, przyjdź, bo to, co to czasami widzę, to jest po prostu katastrofa. Z dziećmi, co robią, to jest dla mnie najbardziej niedopuszczalne i ja nie mogę tego po prostu swoim umysłem przeżyć, dlatego nie mogę na tego oglądać, bo dla mnie to jest takie straszne, że to jest w ogóle nawet, nie, no nie wiem, jak to w ogóle można. I teraz wracając tutaj do fragmentu, czytam sobie Marka ogólnie pierwszy rozdział do 20 wersetu i tam jest coś takiego też cudownego, wam powiem. Jan chrzcił w Jordanie wszystkich tych, którzy otwarcie przyznawali się do swoich grzechów. Chrzest, słuchajcie, po to taki jawny, taki świadomy chrzest jest wtedy, gdy ty przyznajesz się i chcesz zmienić swoje życie. Chrzest, który kiedyś, jak to się mówi, było, jakby było się za małego dziecka, kiedy ktoś nas ochrzcił, on nic nam nie da. On nam nic nie da, on nam nic nie daje, ponieważ ty musisz przyznać się do tego, do swoich grzechów, co robiłeś. Dlatego u nas ogólnie, w kościele, gdzie ja chodzę, jest tak, że po prostu przed chrztem ludzie mówią o swoich grzechach. Mówią o tym, jakie było ich życie, co się zmieniło w tym życiu, że oni chcą po prostu podążać za Panem Bogiem. Więc tak samo i my wyznawajmy grzechy Panu Jezusowi i dajmy się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa. Bo Jan chrzcił ku upamiętaniu, a Jezus ku zbawieniu, ku po prostu życiu wiecznemu. Później mamy dalej kolejny fragment. Duch Święty wzbudził Jezusie potrzebę wyjścia na pustynię. To mnie tutaj bardzo tak zdziwiło. Duch Święty wzbudził w Jezusie potrzebę pójścia na świątynię, wyjścia na pustynię, sorry. Więc to pokazuje wielokrotnie, też tak czasami, nie wiem jak wy, przeżywałam, że czułam, że mam robić teraz post. Czyli to jest wtedy od Ducha Świętego, że masz robić ten post. To jest ten czas. A w większości, jak mam nie robić, to wiadomo, nie mam takiej potrzeby ogólnie, żeby to robić. Więc to są tylko określone momenty i czasy, gdzie Pan Bóg wtedy po prostu coś chce zrobić. Ale żeby to było, żebyś to słyszał, że to jest Pana Boga, to po prostu musisz być z Nim blisko.
Czasami nam też oczywiście się nie chce, bo Duch Święty też mówi, zrób teraz post, a ty i tak dalej nie chcesz, no bo wiadomo, jak to ciało woli jeść i te inne przyjemności, za przeproszeniem. Więc to jest dla mnie fascynujące. Mi to dotknęło teraz, że naprawdę Jezus w nim wzbudza Duch Święty tą potrzebę wyjścia na pustynię. A dalej jest napisane, szatan poddawał go próbie. Szatan. Nie Bóg. W tym momencie to nie było, że Bóg poddawał go próbie, tylko szatan go poddawał próbie. Tak tu jest napisane. Więc i tak samo też to jest też to właśnie bardzo ciekawe, że w tym czasie przebywał wśród zwierząt, a wsparciem służyli mu aniołowie. To jest w Marka. Tego nie było w Mateusza. Z tego, co ja tutaj czytałam, nie widziałam tego. Także powiem wam, że to jest, no, jak normalnie czytasz Słowo Boże, w każdym wersecie, w każdym słowie, to są takie rzeczy. Dla mnie to są nie że nowości, ale takie jakby czytasz to każdego dnia, każdego dnia jakieś, wiadomo, te fragmenty różnego rodzaju, a dopiero później coś takiego ci się tam wow obudzi i po prostu Bóg ci pokazuje, że zobacz, co to było. Że to ważne jest, by przyznawać się do swoich grzechów przed chrztem, by jednak pokutować i właśnie przyznawać się do tego, by to oddać już wszystko. A druga rzecz, że to Duch Święty wzbudza w nas właśnie potrzebę postu. A Duch Święty od kogo jest? No to jest Bóg, tak? Też, więc to jest jako osoba. Więc to wam powiem, że po prostu to jest naprawdę mega niesamowite. I no ja jestem mega przeszczęśliwa, że to Bóg to, słuchajcie, naprawdę nam pokazuje w Słowie Bożym te rzeczy. One są cudowne, ale żeby to widzieć, to trzeba czytać. A jak się nie czyta, to jest kaplica. Wtedy. Także wszystkiego Wam życzę dobrego, moi drodzy, jeżeli jeszcze nie oddałeś swojego życia Jezusowi. Pamiętaj, te święta nie są dla jajek, dla zająców i dla innych rzeczy. Nie są. To są rzeczy takie zbędne, przyjęte są. Ja wiem, że takie są przyjęte. Mimo wszystko czasami tam robimy pewne rzeczy. Ja na przykład malować jajka lubię. Nie dlatego, że po prostu to jest jakiś tam rytuał nasz. Aczkolwiek maluję się jajka tylko raz w roku. To jest jak maluję po prostu, żeby tylko sobie były kolorowe. Nie idę ich święcić. To mogłabym w każdym oczywiście dniu sobie jakieś jajka pokolorować, po coś to jest. A że lubię kolory, lubię jakoś tam frajdę sobie robić z tego powodu, tak sobie jakieś naklejki ponaklejać. To jest też taka twórcza rzecz. Można to byłoby zrobić każdego dnia. Więc nie widzę w tym żadnego problemu. Aczkolwiek święconka uważam, że nie jest dobra, bo Pan Bóg święci nasze potrawy każdego dnia. Więc tak samo też to, słuchajcie, po prostu mamy się modlić o to, Bóg łaskę nam daje i każdego tu, słuchajcie, po prostu dnia nasz błogosławi z pokarmem i nie tylko. Więc to nie jest to, żeby ktoś tam pokropił i będzie to święcone i to jest takie mega święte. Nie. Bóg jest swoją świętością. I to, co wychodzi, jest nieczyste, a nie to, co wchodzi. Więc tutaj pilnujmy swoje serce w tym momencie. I zajączki też tak samo oczywiście nie są w ogóle kompletnie dobre. Akurat tak się zdarzyło, że moja córka, słuchajcie, ma zawsze 9 urodziny kwietnia i akurat przeważnie zawsze robimy właśnie w te święta, więc wtedy wiadomo, że prezenty jakie są, które kupujemy mniej więcej jakieś tam. Kiedyś raz tylko kupiłam takiego króliczka, to maskotka, żeby miała po prostu ze swoim imieniem, żeby mogła się przytulać, bo akurat, no po prostu króliczki są piękne. Teraz właśnie mamy nowego króliczka w domu, po prostu ta króliczka, bo chciała moja córka i tam tutaj taka mała Lili się nazywa i powiem Wam, że po prostu jest cudowna, by dać jakieś schronienie znowu kolejnemu zwierzakowi. I powiem Wam, no, że Pan Bóg po prostu jest cudowny i kto chce osądzać, będzie osądzał, a najbardziej pozdrawiam osobę, która oczywiście nie słuchając daje lajka w dół. I wiem, że to zawsze przeważnie jedna osoba jest. Nie wiem w takim razie, po co ona w ogóle mnie ogląda, bo to mnie naprawdę wsioryba, czy tutaj ona ogląda, czy nie. I słucha, i czy zgadza się, czy nie. Ale bo ja wam powiem naprawdę, wam powiem, że naprawdę to jest dla mnie szok po prostu i niedowierzanie, że ta osoba tak się zachowuje. <laughs> Nie wiem, po co to w ogóle robi, nie wiem, naprawdę nie wiem. Także słuchajcie, moi drodzy, wesołych świąt Wam życzę. Boży, wesołych świąt Pana Jezusa, który zmartwychwstał za nasze, tutaj dla naszego zbawienia, dla nas po prostu, byśmy mogli żyć. I to jest, powiem Wam, cudowne, że Bóg naprawdę tutaj z nami się zajął i chciał to zrobić dla nas, że tyle musiał wycierpieć. Doceniajmy to, co mamy. Czasami tam, gdzie gdzieś jedziemy, doceniamy dopiero wtedy nasz dom i to, co mamy, kiedy czegoś w tym miejscu, w którym jesteśmy, nie ma. Typu przyjechaliśmy tu teraz na przykład tutaj do tego Karpacza i powiem Wam, że na przykład no woda jest na przykład zimna, nie? Jakieś tam tutaj się dzieją rzeczy, powiedzmy. I doceniasz później w domu, że masz wodę ciepłą, taką, że ona idzie, nie musisz rezygnować z ogrzewania, by dać wodę ciepłą. Więc to jest ten plus. Więc doceniajmy to, tego, czego nie mamy, tego, czego nie widzimy. Oddajcie swoje serce Jezusowi. Słuchajcie, naprawdę pochwycenie jest tak blisko. Jest tak blisko, słuchajcie. Jest tak po prostu blisko, że to głowa mała. Oddajcie swoje serce Jezusowi. Jest filmik też, piszcie sobie na moim tu kanale, jak oddać swoje serce Jezusowi. Już mówiłam to wielokrotnie. Serio. Pan Bóg czeka na was. Pan Bóg, słuchajcie, czeka na was. Naprawdę. Dopóki jeszcze jest czas, dopóki jeszcze jest czas, naprawdę, dopóki jeszcze ta chwila, te sekundy, minuty, tak jak właśnie ci też łotry umarli też tak samo z Jezusem na krzyżu i oni mieli ostatnie sekundy, by z Panem Bogiem porozmawiać. I to tak właśnie też pokazuje mi, że masz ostatnie sekundy, by porozmawiać z Bogiem. Nie rezygnuj z tego, dopóki jeszcze tu żyjesz. Możesz w każdej chwili się nie obudzić, naprawdę, bo dzieją się różne rzeczy. A jak oni z WHO klikną tylko tak, To naprawdę będzie ala ta pandemia, którą planują zrobić na ten rok. Przypuszczalnie niby na lipiec, może na październik, sama do końca już w końcu nie wiem, kiedy to ma być. Pan Bóg i tak nad tym wszystkim kontrolę ma, więc twoje życie i tak jest pod ręką Pana Boga. Dlatego lepiej bądź blisko Pana Boga, naprawdę, bo Bóg jest cudowny. Bóg jest naprawdę cudowny. Także do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym filmiku, bądź już w powietrzu, jak Pan Bóg zechce. Ja tutaj normalnie jak chodzę po tych górach, będę właśnie zaraz wychodzić, to powiem Wam, nie mogę się tego doczekać, jak to będzie fajnie wyglądało i to będziemy naprawdę, słuchajcie, po prostu normalnie chodzić po tych górach, bo góry uwielbiam. I to jest, słuchajcie, coś po prostu niesamowitego. Coś niesamowitego. <laughs> Także do usłyszenia. Widzimy się, słuchajcie, w kolejnym filmiku. Pa, z Bogiem.